Dzień dobry, wagi. Witajcie, kochani, na moim kanale Zapytaj Tarota. E, trochę mnie nie było, ale już jestem. Przychodzę do Was z czytaniem na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jakie energie będą Wam towarzyszyły. Zachęcam Was do tego, żebyście obejrzeli, e, jaki macie znak zodiaku w ascendencie i w planetach osobistych. Jeżeli nie wiecie, jaki macie ascendent, to link będzie w opisie filmu. To jest bardzo proste do użycia, wystarczy wpisać datę swojego urodzenia i miejsce i komputer Wam wyrzuci wszystko. Nie do śmieci, tylko <laughs> będziecie wiedzieli. Drogie wagi, zastanawiałam się, jakie robić czytania i postanowiłam robić czytania dosyć ogólne, bez wdawania się w wgląd w sfery finansowe, zawodowe, osobiste, miłosne. Takie czytania robię bardziej celowane do, jeżeli potrzebujesz takiego czytania, to zapraszam na, na mojego maila, będzie też w opisie filmu. Ale zrobię Wam takie czytanie, jakie ogólnie będziecie mie- mieć skłonności w tym roku, czyli w jakiej energii będzie rok, na jakich celach warto się skupić, które mają szansę realizacji, co będzie przeszkadzało, co odchodzi do przeszłości i co Wam przyniesie ten rok. Pomyślałam sobie, że to jest dobry moment na to, tak, żeby takie czytanie, bo każdy może z niego skorzystać i wziąć coś dla siebie. Więc co, wagi, jesteście gotowe? No to zaczynamy. Jakie energie będą towarzyszyły wagom w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym? Przekładamy i sprawdzimy. Jaka energia na cały rok dwadzieścia cztery dla wag? Królowa monet. Bardzo dobra energia. Jakie wyzwanie w związku z tym na ten rok? Gwiazda. Mhm. Jakie cele możecie osiągnąć, nad jakimi celami się skupić? Dwójka monet. Co Wam będzie przeszkadzać w realizacji tych celów? Siódemka monet. Mhm. Co odchodzi do przeszłości? Sprawiedliwość. I co przyniesie Wam ten rok? Trójka kielichów. Dobrze. No więc wagi, zaczynamy.
Otóż ogólna energia dla Was to będziecie skupieni właściwie w tym roku na sprawach materialnych. Na, y, będziecie na bieżąco kontrolować swoje wydatki, zastanawiać się, ile macie, na co Was y, stać, na co trzeba by było jeszcze popracować, y, na co wydajecie pieniądze, jak te pieniądze gospodarujecie. Niektórzy tymi pieniędzmi gospodarujecie, niektórzy będą się zastanawiali nawet nad kupnem y, jakiejś posesji, czy mieszkania, czy domu, czy działki. I bym powiedziała tak, dobry czas, róbcie to. Oczywiście nie wszyscy tak będą mieli. Natomiast generalnie w przeciągu roku wasze myśli, wasza, wasze działania e, będą wokół pieniędzy e, się koncentrowały i będzie to bardzo ważny aspekt w waszym e, tym przyszłym roku, znaczy w tym obecnym, bo już mamy dwudziestym czwartym. Na co uważać? Uwaga na to, drogie wagi, żeby nie uwierzyć w siebie, być może afirmujesz, jestem milionerem. I uwaga na to, żeby nie uwierzyć, że, no nie wiem, zaśmiałam się, ale nie uwierzyć w to, że jestem milionerem. E, bo przy tym patrzeniu na pieniądze możecie też przy okazji pojedziecie na wakacje, albo gdzieś na jakiś weekend, albo gdzieś na jakiś wyjazd, albo pójdziecie do sklepu z intencją kupienia, nie wiem, bochenka chleba, a wyjdziecie z zakupami trzy siaty. Będziecie mieć łatwość w wydawaniu pieniędzy. To jest bardzo ciekawe, co tutaj się pokazało, że z jednej strony wasze cała, cały rok będziecie skupieni na materialnych sprawach, zwłaszcza finansowych, a z drugiej strony będziecie mieć taką łatwość wydawania, szastania, bym nawet powiedziała. Uwaga na to wagi, kontrolujcie rozsądnie swoje wydatki i nie afirmujcie jestem milionerem, bo to raczej się Wam nie uda, aczkolwiek bardzo, bardzo serdecznie Wam tego życzę. Na co jeszcze uwaga? Uważać? Wagi. Te z Was wagi, które są osobami bardzo towarzyskimi, bardzo mającym parcie na, na szkło tak zwane, może macie swój kanał na YouTubie albo na innym, na innych social mediach i tam jesteście bardzo aktywni. Uwaga, żeby Was trochę, żeby tam, powiem wprost, nie gwiazdorzyć.
Róbcie to, co macie robić, yy, tylko żeby Wam sodówka nie uwierzył, nie uderzyła do głowy, bo niektóre z Was pracujące w social mediach mogą mieć bardzo dobry finansowy rok, że skoczy Wam mega oglądalność i być może już zaczniecie na tych kanałach swoich yy, zarabiać. To jest dla tych, którzy prowadzą tego typu działalność, to tutaj jak najbardziej, <clears throat> a cała, do całych, do wszystkich wag. Uwaga, żeby trochę nie gwiazdorzyć, czy na imprezach, czy w domu, czy w pracy, czy nie nosić noska tak za wysoko. Bardziej e, myśleć o sobie jak najlepiej, to jest oczywiste, e, i wierzyć w siebie to też jest oczywiste. Natomiast e, właśnie nie gwiazdorzyć i nie pokazywać to, kim to ja jestem. Ho, ho, ho. Tak? Takiej postawy e, unikajcie, bo ona niczego dobrego w waszym życiu nie wniesie, a tylko Wam zacznie, zacznie przeszkadzać, yy, ale takie tendencje możecie mieć do takiego, co to, co to nie ja, tak? Zwróćcie na to proszę uwagę. Jakie cele? Wszystko, co związane z prowadzeniem biznesu, z interesami, z funkcjonowaniem wśród pieniędzy. Dobrze jest dla Was wagi wy-, wyznaczyć sobie przy tej Królowie Monet, wyznaczyć sobie cel finansowy, na przykład jaką kwotę chciałbyś zarabiać w tym roku i co możesz w związku z tym zrobić. Wypracować sobie, jak możesz dojść do tej kwoty, czy to będzie dodatkowe zajęcie, czy po prostu zmie-, rozszerzysz swoją firmę, czy no cokolwiek Ci tam przyjdzie do głowy, jak pomnażać, bo będzie dobry czas na pomnażanie wagi, będziecie mieć dobry finansowy rok. Będziecie dla Was to ważne, a to wiemy, że to, na czym skupiamy uwagę, rośnie. W związku z tym skupiajcie uwagę, będziecie skupieni na finansach i te finanse mają w tym roku wie-, wielką szansę, y, się pomnażać. Co Wam będzie przeszkadzało w tym pomnażaniu finansowym, to może Wam przeszkadzać, że, y, na, na to rośnięcie tej, y, obfitości finansowej trzeba będzie trochę poczekać. To na pewno nie będzie na początku roku, ale bardziej pod koniec roku, kiedy już będą finalne rzeczy, finał działań, które żeście włożyli w to, aby pomnażać swoje <clears throat> dochody. I to jest bardzo, do-, bardzo, bardzo dobry czas na to. I ja bym się na tym skupiła, bo odchodzi Wam do przeszłości Takie, wiecie, zastanawianie się, a inni mają tak, a ja mam tak, a ten to ma taki samochód, a ja mam taki, a kolega ma dom, a ja mieszkam w mieszkaniu. E, porównywanie siebie do innych. Nie róbcie tego i to odchodzi. Będziecie się skupiać na tym, aha, mam mieszkanie, chcę mieć dom. Co w związku z tym mogę zrobić? Jak mogę osiągnąć ten swój cel? Czy jeżeli wezmę kredyt, czy go będę, jak go będę spłacać? Po prostu karty Wam radzą, aby w tym roku skupić się na sobie, na własnych celach i na własnych pragnieniach. I zwłaszcza jeżeli to są cele finansowe, jest duża szansa e, pomnożenia tego, co macie. I dobry rok na pomnażanie, na rozwijanie firmy, na rozwijanie biznesu. Jeżeli myślałeś, żeby stworzyć biznes, to to jest dobry rok. Tylko na efekty trzeba będzie poczekać pod koniec roku. Ogólnie też, jeżeli ktoś miał z Was jakieś tam sprawy w sądzie papierowe i jakieś w ogóle sprawy papierowe związane z umowami, to to też już szczęśliwie zakończycie, ten etap się zakończy, ale też namawiałabym do tego, żeby właśnie nie oceniać innych ludzi, jak oni żyją, co oni robią, jak zarabiają, jakie mają związki, jakie mają partnerstwa. Niech to Was nie zajmuje. Zajmujcie się własnym domem, własną rodziną, własnym partnerem. Jeżeli go nie masz, to skupienie się w poszukiwaniach tej drugiej osoby, na własnym życiu. Tutaj będzie rok dobrych możliwości rozwijania swojego też potencjału, który masz, i pomnażania tego, na realizację tych pragnień. Jeżeli szukasz partnera, skup się na tym i zacznij działać w tym kierunku. Może nie znajdziesz go natychmiast, ale na pewno jest ogromna szansa w tym roku go znaleźć. Jeżeli szukasz pracy, też skoncentruj się, wysyłaj C V, y, aplikuj gdzie się da, pod kątem oczywiście tego, co chcesz robić. I też to może nie być od razu, natomiast ta, y, ta praca Ci przejdzie. Nie mam jakichś takich innych, nie przychodzą mi inne przykłady do głowy. Natomiast co Ci przyniesie ten rok? Właśnie zadowolenie. Zadowolenie ze swoich znajomych, zadowolenie w przebywaniu z nimi, zadowolenie w, w przebywaniu ze swoimi bliskimi, w ciesz-, nacieszaniu się taką wspólnotą swoich bliskich. Czy to są przyjaciele, czy to jest rodzina, zależy co tam masz, wago. Natomiast to będzie też rok takiego zacieśniania więzi wspólnych i może będziecie w tym roku mieli wesele, urodziny, no urodziny <laughs> pewnie tak.
Imieniny, jakieś imprezy rodzinne, zawodowe, firmowe, to dobry czas też na to, aby na tych spotkaniach za, zacieśniać więzy, czy koleżeńskie, czy, czy takie rodzinne, czy przyjacielskie. I to Wam przyniesie i zobaczycie, że nie jesteście sami, że jesteście otoczeni wspaniałymi ludźmi, tylko dajcie im szansę, żeby Was poznali, żebyście, żebyście Wy mogli poznać ich. I to też jest taka wytyczna dla Waszego, żebyście mieli to na uwadze, żyjąc przez ten rok. Przepraszam. Więc przed Wami, drogie wagi, dobry rok. I tak jak mówiłam, jeżeli coś zawodowo, finansowo może być bardzo korzystny. Jeżeli by coś nie szło, to napisz do mnie co, bo to wtedy są już jakieś Twoje filtry, Twoje programy, które blokują. Natomiast energetycznie tutaj jest po prostu jak, jak po autostradzie. Właściwie wszystkie cele, które masz, obojętnie co to jest, mają szansę realizacji, yy, tylko nie czekaj, nie spodziewaj się szybkich rezultatów, yy, włóż w to dużo pracy, entuzjazmu, uczucia, determinacji i otwórz się na ludzi, otwórz się na nowe znajomości, otwórz się na nowych przyjaciół, otwórz się na starych przyjaciół, spędzaj z nimi czas, bo to Ci będzie ładowało baterię, zobaczysz, jak to te spotkania będą dla Ciebie odżywcze i takie inspirujące. Jakieś trudne, trudne aspekty Twojego życia, droga Wago, idą do przyszłości. Bardzo się cieszę, że trudny czas, jeżeli miałaś, to on się właśnie kończy, przemija. I nadchodzi ten lepszy czas, na który czekasz, więc to będzie dla Was dobry rok z finansowymi profitami, ale to nie tylko profitami, tylko z takim, mam takie wrażenie, takim realnym czuciem się dobrze w swoim życiu. Tego Wam właśnie, drogie wagi, życzę. Komentujcie, lajkujcie, udostępniajcie, subskrybujcie kanał. Mówcie, że taki kanał istnieje, bądźcie ze mną, a ja Was ściskam gorąco i właśnie takiego roku Wam życzę, życzę, żebyście się czuli wspaniale we własnym życiu. Wszystkiego dobrego, buziaki. Pa!